Hajdzie, Malfiunia kichła? Zakryłaś? W łokieć? Słuchajcie, od rana jest mały problem. Wiecie jaki? Umyłam sobie, nie? Pędzelki do makijażu, bo już były tak usyfiałe, że po prostu klękę i ta narody. No i umyłam też gąbkę. No i niestety, pędzelki są, gąbki nie ma. No przepadła. Jak kamień w wodę. Wszędzie, słuchajcie, pod łóżkiem, no wszędzie, chyba w każdy zakamarek, jaki jest, zajrzałam. I zawsze się śmieję, że jak coś zginie niestety, nie? To yy, pojawia się to po jakimś czasie po prostu samo. Nagle. Jest wystawione, tak jak kiedyś Dawid tutaj na komodzie miał pięćdziesiąt złotych. Zniknęło. Za jakiś czas pojawiło się po prostu. Znaczy nie na komodzie, tylko po prostu leżało gdzieś nagle pięćdziesiąt złotych. I tak było, kiedyś Dawid zgubił ten mm, guzik do klawiatury, mu tak odskakiwał. Zginął. Po miesiącu czy tam po jakimś czasie sam się pojawił. No to co? No to czekam, aż się gąbka pojawi. A nowiusieńką sobie kupiłam, nie? Tą starą wywłokę stwierdziłam, że już walę do kosza, bo mówię, nie no już patrzeć na nią nie mogę. I mówię, wyjmę sobie funkielnówkę nieśmiganą. No i wyjęłam i umyłam i, i mąż. Idę jak żołnierz. Chciałabym. Dzisiaj na obiad, słuchajcie, na bogato, na bogato. Za pół godzinki będziemy zajadać, jeść. I słuchajcie, zrobiłam takie zwijki, czy tam rolady, jak to się u was nazywa, z karkówki. Z sosikiem na śmietance osiemnastce. Do tego będą ziemniaczki i marchewka zasmażona własnej roboty. Rozumiecie? Nie nagrywałam, robiłam to na zasadzie takich zwijek, jak się robi z wołowiny. Obsypujecie, wiecie, z jednej i z drugiej strony, troszeczkę musztardy do środka. Ja do środka dałam akurat ogórek kiszony z piwnicy, trochę papryki i cebula. A wygląda to w sposób następujący. Ach, dobra, może i w sumie nawet nie wygląda jakoś specjalnie, ale uwierzcie mi, że zapach jest, rozumiecie, nie? No, myślę, że rozumiecie. A tutaj, słuchajcie, jak widzicie, bazyla jest przy kolejnej rzeczy. I to szare, co tutaj jest, to jest dach. I jak najbardziej wiem, że właśnie dużo ludzi potrafi zrobić coś takiego samemu. No u nas, no niestety, jak na złość, baziel, nikt nie ma, słuchajcie, talentu do tego. I to jest po prostu domek, który będzie stał też tam w środku. Kotki lubią się czasami w coś schować, więc też o tym pomyśleliśmy. I tu jest po prostu takie, o widzicie, to są drzwiczki z takim tym, nie wiem, czy to im się przyda, czy to po prostu też nie utniemy akurat. I O, widzicie? Tu jest gdzieś podłoga pewnie któreś i tak dalej. A tu jest taka farba do tego, żeby to pomalować i on będzie taki ciemny, brązowy, fajny, fajny daszek. I tu jest nawet instrukcja obsługi niczym z Ikei. Co o tym sądzisz, Mir? Ale ładnie pachnie drewnem. Jezu, uwielbiam. Bardzo ładnie <laughs> pachnie drewnem. Zobaczcie, jak mi się to nakruszyło, ten dach. O, paskudny. Jak zwykle tradycyjnie. Obchód kartona, nieważne, czy jest rozłożony na czynniki pierwsze, czy nie, musi być. Prawda? Posiel. Hej, dzień dobry, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie. Nie, nie pokiełbasiło mi się, moi drodzy. Jest kolejny dzień. Ten fragment, który był wcześniej, był w kawałek w niedzielę, ale w niedzielę był puszczony live. Dzisiaj jest poniedziałek, a wy macie wtorek, jesteśmy znowu cały czas jakby nie było na bieżąco. I słuchajcie, nie wiem, czy zauważyliście, ale no mi się też nie chce tego mówić w filmie, bo tego nawet nie <laughs> zauważam często, albo po prostu nie chce mi się nawet pisać tego, no bo po prostu to widać, no i co, i nic nie zrobisz z tym. Że często jak mam ten jasny kolor na ustach, to mam go na zębach. To jest taka kredka z Kobo i ona idzie do wywalenia, bo kiedy ja się nią nie pomaluję, ja ją po prostu wszędzie na kłach i ona mnie tak wkurza już, że więcej tą pierunichą się nie pomaluję. Pierdzielę ją po prostu, jest okropna. Tak włazi na zęby, fajny kolor, taki delikatny, właśnie podkreślający usteczka. I słuchajcie, yy, to jest ten fragment. Od razu przejdziemy do obiadu, zaraz przejdziemy do rzeczy kolejnych, bo dzisiaj mamy takie, jak to się mówi, wyjadanie i czyszczenie całkowicie lodówki i jedziemy, znaczy jedziemy. Dawid jutro albo pojutrze, bo chyba jutro jeszcze będzie coś do obiadu. Pojutrze będzie jechał na większe zakupy, więc dzisiaj jest takie coś. Słuchajcie, mianowicie mamy dwie zwijki z karkówki, dwie roladki, yy, takie jak się robi yy, rolady wołowe z ogórkiem kiszonym, z cebulką, z papryką. Mamy dosłownie z sześć pierogów albo pięć. I słuchajcie, do tego stwierdziłam, że jak już jest czyszczenie i tak jest miszmasz, no to zrobimy, jest twaróg i na twaróg daję dwa jajka. Do tego ze trzy, dwie łyżki mąki. Dwa żółtka, dwa białka ubijamy, do środka daję soli, smażymy takie placki po prostu i ja obsypuję je cukrem pudrem. Zamiast soli możecie sobie dać od razu do środka na przykład sam cukier, cukier waniliowy, czy czym tam słodzicie, ewentualnie szczyptę tylko soli, więc można i taki wariant zrobić, więc dzisiaj mamy czyszczenie i wyjadanie z lodówki wszystkiego, co jest. Dopijam herbatkę żurawinową. I słuchajcie, teraz zobaczycie fragment filmu też z niedzieli, gdzie y, mówiłam wam o tej wolierze, którą chcemy stworzyć dla kota. I Dawid właśnie był u nas tutaj y, na naszym rewirze I y, obalił taki kawałek fajny właśnie starego, od razu mówię, że nie ucierpiało żadne fajne, porządne drzewko, tylko stary gnat, który się świetnie będzie do tego nadawał, bo chcemy w tej wolierze właśnie porobić im różne szmery, bajery, wiecie, jakieś półki, jakieś właśnie do wspinania coś, żeby to nie była taka zwykła, nazwijmy to, wiecie, klatka wybiegowa, że kot wychodzi i nic więcej nie ma, tylko nie, tam będzie domek, może ten domek właśnie dzisiaj przyjedzie, bo zamówiliśmy i Dawid, wiecie, gdy przyniósł tego gnata wielkiego, bo to jest <laughs> wielkie, pomysł też jest zajebisty, mi się po prostu mega to podoba, więc w ogóle pisaliście mi, żeby wam mówić, co będziemy w środku robić albo jak będziemy to robić. Jeżeli chodzi o efekt końcowy i wizualny całego, to na pewno wam pokażę, bo to jest rzecz, którą będę chciała wam pokazać, ale... Mm, jeżeli chodzi o przygotowanie, to jak powiedziałam, no niestety Dawid nie jest złotą rączką, a szkoda, bo przydałoby się czasami umieć takie rzeczy. I po prostu robimy to na zamówienie. Dawid takiego ma, tak jak mówiłam, to jest taki ala znajomy i on to będzie nam właśnie przygotowywał. On się zajmuje tego typu rzeczami i potrafi właśnie to zrobić, więc on nam to przygotuje. To będzie drewniane, będzie obłożone porządną właśnie siatką i w środku będą różne, wiecie, cuda na kiju. Więc teraz pozwólcie, że zobaczycie właśnie ten fragment filmu, gdzie Dawid wieczorem, słuchajcie, to było już chyba po dziesiątej, on do mnie mówi tak, wnieśmy im na chwilę tego gnata, nie? Ja se myślę, no po co? Po cholerę to teraz ten gnat tu w domu, nie? No oczywiście zaraz był wyniesiony, bo tu wiecie, oknem balkonowym tylko włożył i wyjął potem, bo on myślał, że po prostu jak on go położy tu w domu, to koty, nie wiem, no chyba po prostu będą tańczyć i śpiewać <laughs> z radości. A to było należąco. Wiadomo, że gdyby, gdy będzie to stało, gdy będą półki na tym zamontowane czy coś, to wtedy będzie inna ekscytacja. Kot się będzie, wiecie, cieszył, bo nie dosyć, że będzie na dworze jeszcze, to będzie stało, będą półki do wskakiwania i tak dalej. To wszystko będzie miało zupełnie inny ten, nie? No i zaraz zobaczycie, że niestety koty nie wykazały zbyt dużego zainteresowania kawałkiem gnata, którego Dawid się śmiał, że skurował, nie? <laughs> Bo wiecie, musiał to z kory obtegować, więc obejrzyjcie. Zatem... Wiecie, Dawid po prostu jest bardziej podekscytowany tym wszystkim niż ja, ale pomysł mi się naprawdę mega podoba, bo to będzie takie stojące, na tym będą półki gdzieś poustawiane, także pomysł baja, dla mnie baja.
Nie gruby!
No, on jest chyba bardziej zdziwiony niż ty.
Aha, aha, aha.
Mówi, nie no, mówi, tego, tego jeszcze nie grali.
To będzie nasze.
Chyba źle oskurowałeś.
Źle.
No zobacz, no gruby coś tu.
Oho! Rano wstaniesz, a Bazyl będzie tu. <laughs> Malfiunia!
Wochanko, wochanko.
No Rysia gdzie? Rysiu! O, idzie Rysiu, idzie Rysiu.
B. Za trzy dni.
Nie, idzie Rysiu już, idzie. Rysiu się bardzo boi. Chodź, Rysiu. To nie zwierzątko. Chodź, Rysiu. To nie gryzie. Bazyl bardziej wącha twoje laczki. Coś z nimi jest nie tak.
Nie wiem, śmierdzą nogi?
No raczej... Rysiu też laczki, ty. To drewienko sobie możesz wynieść.
Czekaj, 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 jest, jest, jest podejście. Gdzie tu usiąść?
Mhm. Mhm. No tu coś źle musiałeś, zobacz. Zauważ... <gasps> Mój Mir!
Jest drzewko.
Mir...
Oj, oj, oj.
Mirusia! Ja wiedziałam, że mój Mir to jest najmądrzejszy kot. Zaraz po Bazylu. Zobacz na to.
No dobra.
Kleopatra wyszła. A, bo tu nie oskurowałeś.
Świeże właśnie.
Nie, tu nie oskurowałeś, zobacz.
Od łąki się.
No twoje buty jednak, Malwiunia też. Coś tu chyba z tymi butami jest nie tak.
Bo tak słabo śmierdzą jak ten, jak drzewo.
No buty raczej śmierdzą gorzej niż drzewo, bo zobacz.
No nie, nie.
Ryszard! <laughs> Także takie rzeczy w domu będziemy mieli.
Rysiu.
<laughs> Tu się na środku postawi.
Robi się tak się rano budzisz, a tam a ktoś będzie, ktoś będzie na wierzchu.
Goście jak przyjdą, to będą wisieli tu na tym pałąku. A ktoś tam sobie usiądzie przy drugim.
No to dwa tygodnie.
Mircia tu chyba będzie rządził.
Ten to chyba widzę król.
Miruś. No i co? Chyba nikogo z was też nie dziwi, że koty nie wykazywały zainteresowania kawałkiem gnata, który leży, na którego wejść nie można. Więc jeżeli chodzi o w ogóle jakiekolwiek inspiracje do budowania tej woliery i tak dalej, no to oczywiście Google, internet, po prostu woliera dla kota, jakieś, wiecie, wpisuję różne drapaki drewniane dla kota właśnie, gdzie ludzie robią właśnie z takich, że tak to <laughs> nazwę już, gnatów, yy, ucinają na przykład te, jak to się nazywa to okrągłe? Kawałki drewna takie, żeby sobie fajne półki porobić, no rozumiecie, także po prostu yy, wydaje mi się, że może być dosyć ciekawie i dosyć fajnie. Na koniec razem z Dawidem będziemy tam Tarzana robić w tej klotce. No ale kij, dobra. Słuchajcie, idę yy, te puścić Manię, niech no ona tutaj porządeczek zrobi, bo się tutaj na, na tegowało i idę smażyć placuszki, bo zaraz będziemy jeść miszmaszowy obiadek. O Jezus, nie, nie zejdę. Mm, przepięknie pachnie drewnem. O matko. Chyba jak Dawid to złoży, to będę siedziała w tej budzie. <laughs> I jakby ktoś pytał, to po prostu domek szukaliśmy na Allegro. Wpisywaliśmy domki dla kota, domki dla psa, bo to wiecie, nie ma reguły, albo legowisko dla kota. Także pod tymi hasłami, jeżeli ktoś jest zainteresowany, proszę sobie szukać na Allegro, bo tam akurat szukałam. Szukałam oczywiście wszędzie, czyli w naszej encyklopedii światowej, w Google.
Także ja się, słuchajcie, w tej chwili z wami żegnam. Jeżeli Dawidowi będzie się y, chciało dzisiaj to złożyć, bo, znaczy, w sumie to nie chodzi o chęci, y, bo on ma dzisiaj parę rzeczy jeszcze do zrobienia, więc jeżeli to dzisiaj złoży, to jeszcze wrzucę tutaj za chwilę fragment filmu, jak wygląda ten domek, ale jeszcze nie będzie pomalowany. <laughs> Nie, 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 nie. Więc słuchajcie, w dzisiejszym dniu ode mnie dla was to wszystko. Dziękuję wam serdecznie za dzisiejszy dzień, za uwagę, za to, że byliście, obejrzeliście, za to, że jesteście, dotrzymujecie mi towarzystwa i widzimy się, moi drodzy, jutro. Do zobaczenia, cześć!
'Cause I don't need to impress you, I couldn't care less. 'Cause I, I need to confess it, I couldn't care less what you think about me.